Do widzenia. W końcu jest. Cześć, witam Was w ten piękny piątek. A nie, dla Was to jest sobota, przepraszam, nagrywam to w piątek, jeszcze trochę śpię. Jakby jest godzina 9:40, skończyłam już dwie lekcje, był to niemiecki i historia. Jak widać, zasypiam tutaj troszeczkę, więc no, zaraz mam polski, którego się boję, bo polski u nas to jest no tak niezbyt, no nie lubię po prostu tego polskiego. I jakbym mogła, to bym na niego nie chodziła, ale jestem dobry uczeń, więc pójdę. Mam nadzieję, że wasz dzień się dobrze zaczął i dobrze mija, bo pewnie widzicie to około 16. U mnie jest tak średnio, bo boli mnie głowa przez pogodę i w ogóle jest śnieg. Co jest nie tak z tą pogodą? Jakby najpierw jest słonecznie, a później jest śnieg, a później pada deszcz. Nie lubię takiej pogody, bo wtedy tak średnio jeżdżę na koniach, bo to teraz nie mamy hali. I jak nie mamy hali, to nie mamy gdzie jeździć, bo wszystko jest podmoknięte albo zaśnieżone. Jakby co jest. Więc tak teraz, dlatego że już zdecydowałam się do Was odezwać, to pójdę sobie zjeść śniadanie. Wcześniej jakoś tak nie byłam głodna. Ogólnie jeszcze jestem w piżamie, więc no, jak widać, mój stan na lekcjach jest następujący. Idę coś zjeść, zaraz się widzimy. Jedyne, co mnie cieszy w polskim, to to, że jak go przeżyję, to już jest piątek, piąteczek, piątunia, bo później jeszcze tylko matematyka, geografia, biologia i dodatkowa chemia. To jest dla mnie lajcik, nie? Jakby ja matmę kocham na przykład, więc chyba powinnam zmienić chyba kierunek, jakby mogłam iść na jakiś mat biol, bo podobno jest, a ja poszłam na biolchem. Co jest ze mną nie tak? Ponownie. Polski już przeżyłam podwójny, więc jest dobrze. Teraz matematyka, którą uwielbiam, tak jak już mówiłam wcześniej, więc się cieszę. Ja bym mogła dostawać więcej zadań z matematyki, może to dziwne, ale mam za dużo wolnego czasu, więc mogłabym mieć jakieś zadania dodatkowe, ale pani nie daje zadań dodatkowych, więc nie mamy. Dzisiaj w ogóle chyba nagram jeszcze makijaż, tak mi się wydaje. Jak mi się uda, ale nie wiem, więc to będzie jakiś taki zapasowy film, jakbym nie dała rady <laughs> nagrać jednego filmu gdzieś, to po prostu go wstawię. To brzmi jak plan, to jest smort. Jeszcze parę minut do matematyki, więc pójdę umyć pędzle, żeby mi się w miarę wysuszyły przed kolejnym makijażem, bo ja nie myję pędzli po makijażu, tylko ja je wolę myć przed kolejnym, więc no, bo ja nie często robię makijaż jednak, więc...
Mój zeszyt od matmy jest najładniejszym zeszytem z moich zeszytów, więc... Po matematyce nabrałam ochoty, żeby w końcu się ogarnąć. Więc już nie jestem w piżamie, wiem, że to może tak wyglądać, ale to jest koszulka zwykła. I moja mama mówi mi, że wyglądam jak pielęgniarka amerykańska, jakby... Just like ja mam po prostu dresy tego samego w miarę koloru, co koszulka, ona wygląda jak pielęgniarka, jakby to jest mój ulubiony kolor, może troszkę przesadziłam, biorąc cały ficik taki, ale nie miałam innych dresów, bo wszystkie są w praniu, teraz cały czas chodzę w dresach. Jakby są zdalne. Dlatego, że mam teraz luźniejszą lekcję, postanowiłam zrobić zadania z matmy. Jest to mój sposób na zaoszczędzenie czasu, bo serio, może to pomóc naprawdę, jak się ma jakieś rzeczy do zrobienia po południu. Więc zrobię sobie teraz matematykę, żeby później nie musieć jej robić. Jak widzieliście, miałam dzisiaj pizzę na obiad moją ulubioną z kurczakiem, szynką, pieczarkami i kukurydzą. Wiem, może to dziwne połączenie, ale moja ulubiona. Ale nie mogłam nic mówić, bo wiercili u mnie w domu, bo zakładają nowy internet. W końcu, Jezu, przecież ja miałam takie problemy z internetem już od dawna. Dlaczego wcześniej tego nie zrobili? O, jakby, no. I teraz gram w Simsy. Mój brat idzie po schodach, ale stuka. Mamy już godzinę 19. Ja powoli się odłączyłam od Simsów, mimo że nie chciałam naprawdę. Jakby gra w Simsy po tylu latach, jak w nią nie grałam, to po prostu jest wow. Nie zrobiłam w końcu dzisiaj tego makijażu, bo przyszli panowie od internetu, żeby założyć nowy i nie miałam swojego pokoju, a później jakoś, nie wiem, już było późno i uznałam, że nie chce mi się. <laughs> No kurde, no nie da się. Dzisiaj jest specjalny dzień. Otóż moi rodzice pierwszy raz będą jedli sushi. Ja już kiedyś sushi jadłam, właściwie to było w te Sylwestra, bo jedna z dziewczyn przyniosła do mojej roboty sushi i nawet mi to posmakowało, ale nadal nie umiem się obsługiwać pałeczkami. Ale dzisiaj moi rodzice będą jedli pierwszy raz sushi z surową rybą i zobaczymy, jak mi to posmakuje, bo ja jestem ciekawa, to jest jednak taki specyficzny smak i wydaje mi się, że może im to nie posmakować, tym bardziej, że oni są dosyć wybredni, Plus jeszcze właśnie muszę to teraz nagrywać szybko, bo oni już poszli. Słyszałam, że zamykały się drzwi i muszę do nich szybko dobiec, żeby zobaczyć ich pierwszą reakcję, <laughs> więc zobaczymy się już później, nie będę tam nic nagrywać.
Kamera niestety nie oddaje tego, jak ten ogródek jest piękny, ale jak widać, śnieżek jest.
Okej, ja już wróciłam. Moi rodzice pierwszy raz jedli sushi i to jest aż śmieszne, bo tato oczywiście kamienna twarz i jak zawsze, a moja <laughs> mama już na sam, jakby na samo wyobrażenie, że będzie jadła surową rybę, miała takie. Więc <laughs> no, ale spróbowała i miała takie, niedobre, a później zjadła parę i już mówiła, no, no, dobre, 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 dobre. A moje podejście jest takie, że dla mnie to jest takie okej, ale żebym to tak jadła codziennie albo co tydzień, to na przykład już nie. Powiedzcie mi, czy wy lubicie sushi, bo to jest ciekawy w ogóle temat.
Witam, to ja z przeszłości montująca ten film. Chciałam tylko powiedzieć, że wieczorem zepsuł mi się humor przez jedną sytuację i nie chciałam Was zarażać niepozytywną energią i przekazywać Wam tego wszystkiego, więc macie teraz zakończenie miłego dnia, resztki dnia, która Wam została, bo pewnie późno wstawię ten filmik, więc bye.